Bóg ludzi kocha i dlatego karci ich, wychowuje. Gdy ludzie grzeszą, ziemię plagami rujnuje. Im gorszy jest grzesznik, tym większym ludzkości jest wrogiem, tym więcej z jego powodu ludzie na ziemi w piekle koszmarów smakują najpowszechniejszym grzechem. Jest powszechny kalendarz kościelny i może on być przyspieszeń. Dlatego też największym wrogiem ludzkości jest zwierzchnik Kościoła Rzymskokatolickiego, który bluźnierczy kalendarz propaguje, pielęgnuje. Za mojego życia pięciu największych wrogów ludzkości zakończyło swój żywot Angelo Giuseppe Roncalli, Jan dwudziesty trzeci, Giovanni Battista Enrico Antonio Maria Montini, Paweł Szósty, Albino Luciani, Jan Paweł Pierwszy Karol, Józef Wojtyła, Jan Paweł Drugi, Joseph Alois Ratzinger, Benedykt Szesnasty, aktualnie największy wróg ludzkości, Jorge Mario Bergoglio, Franciszek ledwo dycha.